Pani Józefa Chaładaj to wyjątkowa kobieta. Urodziła się i od 90 lat mieszka w Monicach. To miejsce ukochała całym sercem. Dlatego przez całe życie starała się ocalić od zapomnienia tradycję sieradzkiej wsi. Pani Józefa jest jedną z najwybitniejszych artystek ludowych ziemi sieradzkiej. Tkać nauczyła się w wieku 12 lat. W 1953 roku założyła zespół tkaczek w Monicach. Dzięki pracy pani Józefy ocalały tradycyjne sieradzkie stroje, tkaniny, papierowe kwiaty i wycinanki. W 1977 roku Józefa Chaładaj dostała Oscara dla twórców ludowych, nagrodę imienia Oskara Kolberga. To największe wyróżnienie dla kogoś, kto z pasją i ogromną determinacją kultywuje tradycję rodzinnej ziemi. Za tę ogromną miłość do tradycji pani Józefa została odznaczona medalem Zasłużony dla kultury polskiej, przyznawanym przez ministra kultury. Odebrała go z rąk wojewody łódzkiego Jolanty Chełmińskiej w Muzeum Okręgowym w Sieradzu.
Odznaczam panią odznaką honorową zasłużony dla kultury polskiej. Życzę, żeby pani cieszyła się długo zdrowiem i tak jak tutaj pan dyrektor mówił, kultywowała nadal to, co pani robi, żeby pani odświeżała tę piękną tradycję ludową, bo to przecież nasza historia, i przekazywała te swoje umiejętności, wiedzę tym młodym, którzy będą chcieli się tego pięknego dzieła uczyć. Wszystkiego najlepszego, dużo, dużo zdrowia pani.
Bardzo dziękuję, bardzo się cieszę.
Jestem.
No, pani wojewodo, wilka z lasu to się nigdy nie wypędzi, chociaż głodny. Także twórcę ze swojego regionu też się nie odgoni, bo to kocha.
I to jest najważniejsze, że robi to pani z pasją i robi pani to dlatego, że pani to kocha. A dla nas jest to niezwykle ważne, bo tak jak Jan Paweł II mówi, naród, który nie ma historii, nie ma przyszłości, a przecież tradycja, a przecież to, co pani robi, to jest element naszej historii. Musimy pamiętać o tych pięknych dziełach, o tym, co tworzyło się kiedyś i ja myślę, że dużo od nas zależy, żebyśmy umieli zajrzeć i podziwiać te piękne rękodzieła twórców ludowych. Jak będziemy robić jakieś prezenty, zobaczcie Państwo, jakie piękne rzeczy są nie tylko w muzeach, ale i w Cepeli. Nie kupować chińskich po 4 zł czy innych, tylko spróbować zobaczyć, jaką wielką przyjemność można zrobić dla siebie, dla innych. A my to jesteśmy winni nie tylko tym naszym przodkom, ale przyszłym pokoleniom. I to, co pani robi, jest piękne. Jeszcze raz wszystkiego dobrego. Tu kilka słów napisałam, ale myślę, że od serca powiedziałam to, co zawarte jest również w moim liście.
Ja również dziękuję.
Wszystkiego dobrego.
Bardzo dziękuję.
Tu jest tak, legitymacja, pozwoli pani, ale nie obciążajmy panią, tak, na stoliku położymy. Wszystkiego dobrego, jeszcze raz dużo zdrówka i dziękuję pani bardzo za wszystko.
Ja też bardzo dziękuję, bardzo się cieszę.
W Sieradzkim Muzeum spotkali się przedstawiciele władz wojewódzkich, powiatowych, miejskich, wielbiciele sztuki ludowej, znajomi i przyjaciele, by uczcić 90. urodziny pani Józefy Chaładaj.
Wszystkiego dobrego życzę.
Ja też dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.
Ja również wszystkiego najlepszego, dużo uśmiechu i optymizmu pani życzę jeszcze.
Tak. Kwiaty pięknie układamy.
9 róż, 9 róż, tak, to proszę położyć. Dla pani Józefy 9 róż na 90-lecie.
Życzymy pani wielu, wielu lat jeszcze tej twórczości. Jako dziecko już podziwiałem pani pracę. Dzisiaj nieco siwszy, ale nadal je podziwiam. Gratuluję pani tylu gości na 90. rocznicy, ale mam nadzieję, że na 100. rocznicę spotkamy się wszyscy w teatrze. Będzie nas wielu, wielu więcej. Także do setki musi pani aktywnie pracować. Później może pani już nawet lekko na emeryturze odpocząć. Wszystkiego dobrego życzę w imieniu pana prezydenta Walczaka i
Bardzo dziękuję, bardzo to miłe.
Ja tu chciałem jeszcze właśnie w imieniu pana prezydenta i własnym życzyć pani szczęścia, radości, ciepła, zdrowia, ale przede wszystkim, żeby w czasach, gdy zalewa nas plastikowa tandeta z Dalekiego Wschodu, pani prace, w które jest włożone serce i dusza, cieszyły nas jak najdłużej.
własnym.
Jubilatce zaśpiewała i zagrała kapela Sieradzanie. Pani Józefa Chaładaj była bardzo wzruszona. Opowiedziała o tym, jak zaczęła się jej miłość do ludowych tradycji ziemi sieradzkiej i jak wpłynęła na jej życie.
Tak się cieszę, bo tyle gości takich przyjemnych, znajomych. No, tak jakbym ożyła.
Myśli pani, że dzisiaj ta kultura ludowa jest tak doceniana, jak powinna być?
Kultura ludowa to zależy u kogo, kto co lubi. Ale już jest rzadziej tak wychełbiona jak kiedyś, bo dlatego, że ma młodzież przede wszystkim, to mamy już zmieszane tą kulturę, bo dużo widzą obcych kultur. To dlatego nasze, każdy zachwyca się czymś nowym, a to dla nich już jest już obeznane. To nie jest takie ciekawe, ale dzieci się bardzo interesują w szkołach. Mamy zdolną młodzież i cieszę się, bo jak pójdę na zajęcie do szkoły, to interesują się i naśladują i umią wycinać już.
Myśli pani, że będą następcy, którzy będą taką klasyczną wycinankę tworzyć sieradzką?
Proszę pana, to jest nieprzewidziane. Zależy, jaki świat będzie. I Jakie to życie będzie tej młodzieży? I gdzie pójdą? Czy będą w tym rodowitej wiosce ktoś zostanie? Czy w tym Sieradzu? Ale jak odejdą dalej gdzieś w świat, to im się przypomni polska kultura. I te wycinanki na pewno są blisko sercu.
Proszę mi powiedzieć, co wyjątkowego jest Pani zdaniem w tej naszej sieradzkiej kulturze ludowej? Czym się różnimy od innych regionów kraju? Czy ziemia sieradzka ma prawo czuć się wyjątkowa?
Tak, ma prawo ziemia sieradzka się czuć wyjątkowa, bo dlatego, że ziemia sieradzka jest królewska, bo tu mieliśmy króla. Więc dlatego i te stroje nasze się odmijają. Piękne stroje są wszystkie regionalne, ale nasze są droższe od innych. Nie dlatego w pokazach, bo łowicki strój też jest bardzo piękny i każdy region jest piękny, ale on jest tańszy dlatego, że jest jeden. Czy zimą, czy latem, to on jeden się utrzymuje. A u nas to jest zmiana. Zimowy jest inny i letni jest inny. I do tego, do pokazu to jest dużo takich innych stroi. Na przykład pachówy, czepce do ślubu. Także to, ale nasze jest bardzo też ładne. Ja nie mówię, że kto czyjeś nieładne, bo pracowałam pomiędzy i patrzyłam, jak występuje się. Cały region Polski jest ładny.
Myśli Pani czasem z taką refleksją o tym, ile dzieł wyszło z Pani rąk, ile czasu tego Pani poświęciła i że to się nie znudziło przez te wszystkie lata?
Bardzo dużo, nie umiem policzyć, ale to mi się nigdy nie znudzi. Tak jak wilkowi w lesie, tak mnie przy regionie. Wilk głodem przymiera, ale siedzi w lesie. A ja też nieraz byłam i głodna, i niewyspana, ale jak ktoś mi powiedział, wytnij wycinankę, z przyjemnością siedziałam, wycinałam. A jak mąż przyjechał z pola, a ja miałam dużo zamówień na wycinankę, co cały pokój, podłoga była zakryta wycinankami, to zagadałam go, a widzisz, co jedna to ładniejsza. A mąż się uśmiechnął, ale mnie się jeść chce. <laughs> Ale on się przyzwyczaił, pokochał, tak jak mnie, tak moje wycinanki.
Czego można życzyć Pani?
Zdrowia, bo zdrowie jest najlepsze i najdroższe, ale niestety. Moja babcia żyła 104 lata, w ostatniej chwili powiedziała, przeżyłam 104 lata, ale przeszło jak jedna sekunda.